Cześć, witajcie moi drodzy. RTX serii 4000 to nie jest żadna nowość, natomiast ja w swoich rękach jak do tej pory o dziwo nigdy wcześniej nie miałem jeszcze 4080 Super. No i w końcu przyszedł ten czas, jak to mówią, lepiej późno niż później. 4080 Super dzisiaj wjeżdża na testy, wersja od Palita, jest to Gaming Pro, dokładnie model, czyli nie ten najtańszy, najbiedniejszy, tylko już troszeczkę wyższej półki. Dlaczego ta karta mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła i dlaczego uważam, że to będzie naprawdę dobry wybór dla osób, które nie chcą wydawać tej gigantycznej sumy za model 4080 Super, a nadal chcą mieć kartę, którą można by zakwalifikować do tej topki jakościowej. Oglądajcie do końca, a wszystkiego się dowiecie.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Od razu powiem tak, karta jest stosunkowo mała jak na RTX 4080 Super, a przypominam, że mamy tutaj do czynienia aktualnie na dzień nagrywania tego materiału z przed najwydajniejszą kartą, jeżeli chodzi o hierarchię od Nvidia. Jest ona co prawda dwuśledziowa, ale już nie dwuslotowa. Tutaj widać, że chłodzenie wystaje bardzo mocno poza obrys tego śledzia i realnie ona nam zajmie okolice 3 slotów. Mamy oczywiście standardowo złącze to 16-pinowe do podłączenia samej karty graficznej. Na boku jest podświetlenie RGB, moim zdaniem mega ładne. I jeżeli chodzi o jeszcze jakość samego wykonania, no to oczywiście osłona wentylatorów jest plastikowa, backplate jest aluminiowy. Natomiast sama konstrukcja jest całkiem sensownie tutaj zrobiona. Nie czuć, że jest to taka budżetowa wersja tej karty, za co idzie pochwała dla Palita. Od razu Wam powiem tak, nie będę przedstawiał żadnych danych technicznych tej karty. 4080 Super to jest praktycznie 4080, tylko po korekcie cenowej, tak w skrócie, bo jeżeli chodzi o same różnice w kwestii wydajności, czy rdzeni CUDA, Tensor, RT, ROP i tak dalej, są praktycznie pomijalne. Natomiast cena już nie jest pomijalna, bo tutaj Nvidia w końcu zrozumiała, że standardowa 4080 była zdecydowanie za wysoko wyceniona i 4080 Super jest super wyceniona, jak na swoje możliwości. No dobrze, jeżeli ktoś by chciał się zapoznać jeszcze z tymi danymi technicznymi, ok, zamieszczę w opisie linki, gdzie znajdziecie wszelkiego rodzaju informacje dla geeków, techników, którzy by chcieli sobie poczytać. Natomiast my, nie przedłużając, lecimy już dalej do testów wydajności, jakie przeprowadziłem właśnie na tym palicie w kilku grach komputerowych. I od razu zaznaczam, nie będzie testu Full HD. Raz, że w przypadku tak wydajnej karty graficznej moim zdaniem nie ma to sensu, a dwa, mój procesor z tą kartą Full HD można by podsumować jednym słowem: bottleneck.
Lecimy więc dalej do wyników testów. Zaczynamy od omawiania od gier, powiedzmy to e-sportowych. Na pierwszy ogień idzie GTA 5. Tutaj w 1440p mamy średnio 187 klatek, a w 4K 144. Jeżeli chodzi o dropy, to nie były one specjalnie zbytnio zauważalne, niewiele poniżej tego średniego klatkarzu. Natomiast zauważcie, że w 1440p niestety karta się nudzi, bo bottleneckuje ją procesor. Przechodzimy więc do Overwatcha. Tak samo ustawienia Ultra w 1440p oraz w 4K i w 1440p mamy średnio 272 klatki, a w 4K 201 klatek. Znowu w 1440p bottleneckuje nas procesor. No dobra, to może teraz CSGO. Całe szczęście, że w końcu wprowadzili mapę benchmarkową. W Ultra w 1440p mamy średnio 324 klatki i tutaj też często bottleneckuje nas procesor. Jeżeli chodzi o 4K, to średnio mamy 209 klatek, ale minimalny klatkarz schodzi poniżej 100, czyli dropy są dość znaczące. Przechodzimy więc do polskiej produkcji, jaką jest Dying Light 2. Tutaj bez żadnych wspomagaczy, czyli w natywnej rasteryzacji otrzymujemy w 1440p średnio 83 klatki, a w 4K 72. No dobra, to dorzućmy wszystkie feature'y bariery, czyli Ray Tracing, DLSS oraz Frame Generatora. Wtedy w 1440p średnio uzyskujemy 148 klatek, a w 4K 135. Naprawdę są to imponujące wyniki, biorąc pod uwagę w szczególności rozdzielczość 4K. Wiedźmin 3 jako kolejna polska produkcja i znowu bez żadnych wspomagaczy mamy w 1440p średnio 91 klatek, a w 4K 55 klatek. Dropy nie są specjalnie znaczące, bo w 4K schodziło nam to tylko do 47 klatek. Ok, to dorzućmy pakiet technologii, jaki został zaimplementowany do Wieśka trzeciego i tutaj w 1440p mamy średnio 127 klatek, w 4K mamy średnio 67 klatek. Oczywiście uwzględniając RT, DLSS-a i frame generatora. Przechodzimy teraz do Cyberpunka 2077. No i tutaj bez żadnych wspomagaczy mamy odpowiednio w 1440p 78 klatek, minimalny 68, w 4K 40 klatek, moi drodzy, tylko i minimalny 33, niewiele powyżej granicy płynności. Dorzućmy do tego oczywiście pakiet technologiczny RT, DLSS, Frame Generator, DLSS w trybie jakość. I tutaj w 1440p naprawdę bardzo pozytywne zaskoczenie, 122 klatki średnio, 100 minimalnie. Zużycie pamięci oczywiście mocno wzrasta, bo wynosi prawie 13 GB. Jeżeli chodzi o 4K, tutaj jest naprawdę gigantyczny boost, dlatego że średnio otrzymujemy 76 klatek, a minimalny klatkarz to 70, ale zauważcie, jak duże jest zużycie pamięci VRAM, prawie 15 GB. Zestawienie kończymy Call of Duty Black Ops Cold War. Tutaj średnio w 1440p mamy 169 klatek, a w 4K 97 klatek z minimalnymi dropami do 56. No szkoda, że poniżej 60. Zauważcie, że nawet bez wspomagaczy zużycie pamięci jest gigantyczne, bo ponad 15 GB w 4K. Dobra, dorzućmy więc pakiet technologiczny i tutaj mamy wtedy w 1440p średnio 120 klatek, a w 4K mamy średnio 94 klatki. Było to trochę dla mnie zaskoczeniem, że dorzucając pakiet technologiczny tutaj w 1440p straciliśmy na klatkarzu, a w 4K, że tak powiem, niewielka jest różnica. Na koniec jeszcze sobie sprawdźmy temperatury. Tutaj jeżeli chodzi o sam rdzeń, to było to 72 stopni maksymalnie, na pamięciach 74, a hotspot 87 i ten hotspot, szczerze powiedziawszy, był dość duży. Napomnę tylko, że te temperatury były tak wysokie albo niskie, to zależy jak patrzeć, wiadomo, no mamy jednak do czynienia z bardzo wydajnym układem graficznym. Przy prędkości obrotowej 1804 RPM-ów. Niby dużo, ale szczerze powiedziawszy ta karta nie była jakaś przesadnie głośna, dlatego z czystym sumieniem mogę tutaj powiedzieć, że mimo tak wysokiego RPM-u na wentylatorach, to może nie tyle, że była niesłyszalna, co nie była jakaś mega uciążliwa. Jeżeli gracie na słuchawkach, na pewno jej nie usłyszycie. Pobór mocy oscylował w piku do 320 W i to jest akurat duży plusik, bo wiemy, że Nvidia nie należy do tych najbardziej prądożernych układów, jeżeli chodzi o karty graficzne. Na koniec napomnę, że karta również pracuje w trybie półpasywnym, co pokazuje zestawienie wentylatorów w prędkości minimalnej 0 RPM fan. Podsumowując już samą kartę graficzną RTX 4080 Super wersja Palit GamingPRO, naprawdę super konstrukcja, jeżeli chodzi o kulturę pracy, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Natomiast doczepię się, dlatego że sama karta nie jest największym RTX-em 4080, jest to powiedzmy jeden z mniejszych 4080, a mimo to delikatnie opada w slocie. Tutaj producent powinien coś zaradzić, żeby usztywnić delikatnie tą konstrukcję, bo widzieliśmy karty, które były nawet 3-slotowe i nie opadały w slocie. Nie jest to jakaś turbowada, bo to opadnięcie jest minimalne i zawsze można sobie tutaj zaradzić jakąś podpórką pod kartę graficzną. Natomiast muszę wspomnieć o tym, abyście wy, konsumenci, byli świadomi właśnie wybierając tą kartę graficzną do swojego komputera. Jak był minus, to idzie pochwała. Na pochwałę na pewno tutaj zaliczam oczywiście samą kulturę pracy chłodzenia, sam układ chłodzenia, bo nie był on właśnie głośny, jest bardzo dobrze wykonany. Tutaj nie mam do czegokolwiek się przyczepić. Do tego mamy aluminiowy backplate, więc też to na pewno poprawia na jakości samą kartę, takie w odczuciu, jeżeli chodzi o tą jakość. Natomiast za co idzie pochwała? Za podświetlenie RGB. Fajnie ono jest tutaj wkomponowane w samą kartę. Jest całkiem efektowne, ale nie aż takie mega rzucające się w oczy. Zrobione po prostu ze smakiem. Tutaj na boku samej karty. Na minus w przypadku tego podświetlenia, że jeżeli chcemy nim sterować, to musimy się podpiąć kablem 3-pinowym ARGB do naszej płyty głównej. Szkoda, że nie jest to sterowane gdzieś tam za pomocą jakiegoś dedykowanego softu. No i na sam koniec może nie jest to jakiś turbo minus, ale bardziej informacja dla Was, moi drodzy widzowie, że karta, mimo że nie była jakaś głośna, to też nie była jakaś turbo chłodna. Owszem, nie jest to jeszcze piekarnik, ale zauważcie, że te temperatury na hotspocie były dość wysokie. Jeżeli chodzi o temperaturę rdzenia i pamięci, też bym nie zaliczył do jakichś turbo chłodnych. Owszem, mamy tutaj do czynienia z prawie flagowym chipem od Nvidia, Natomiast bierzcie pod uwagę, że te temperatury były przy obrotach wentylatorów na samej karcie w okolicach 1900 RPM-ów, czyli nie było to też stosunkowo mało. Wiadomo, można by zaradzić undervoltingiem albo podkręcając jeszcze wentylatory na samej karcie. Natomiast szczerze powiedziawszy, no myślę, że jakieś 98% użytkowników swoich kart graficznych wyciąga swoją kartę z pudełka, wpina do kompa, podpina zasilanie i tak działa aż do wymiany na nowszy model. Dlatego ja lubię oceniać poprzez pryzmat tego, co dostajemy bezpośrednio po wyciągnięciu z pudełka, bez kombinowania, bo tak jak mówię, zdecydowana większość odbiorców właśnie tak używa swojego sprzętu. Na sam koniec podsumowanie krótkie tej karty graficznej od Palita. Bardzo pozytywnie zaskoczył mnie model Gaming Pro. Nie jest to pierwszy raz, kiedy mam Gaming Pro u siebie na testach, natomiast pierwszy raz, kiedy mam taki bardzo flagowy model, z tego co pamiętam, jeżeli chodzi właśnie o wersję Gaming Pro. Przypominam, że tutaj możecie sobie na ten układ chłodzenia dodrukować własne customowe na drukarce 3D elementy i jest to unikatowa cecha, jeżeli chodzi o karty od Palita. Natomiast sama wersja Gaming Pro bardzo pozytywnie zaskakuje. Bardzo cieszy mnie to, że nie jest to mega droga karta, a jakością nie odbiega od tych najbardziej flagowych od największych producentów, jeżeli chodzi o układy GPU. I tak już totalnie podsumowując, to uważam, że właśnie 4080 Super jest idealną kartą do grania w 4K, bo jeżeli nawet w czystej rasteryzacji nie damy sobie rady, to w większości gier odpalimy DLSS-a, czy też mamy wsparcie dla frame generatora. No i wiadomo, ray tracing na tej karcie wygląda obłędnie, w szczególności jak macie na przykład taką matrycę jak ja za mną, czyli OLEDa. Jak najbardziej do grania w 4K się nada, w 1440p do bardzo wysokich klatkaży również, ale wtedy pamiętajcie o bardzo wydajnym CPU. Natomiast w tym materiale to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał test taki, no dość późny już RTX 4080 Super. No ale tak jak mówią, lepiej późno niż wcale. Z mojej strony to by było na tyle. Linka do samej karty znajdziecie w opisie tego materiału. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Natomiast z mojej strony to było wszystko. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.